Cześć, ja jestem Dev Kacper i witam was w kolejnym odcinku z oceniania gier widzów. Więc tak, pierwszą gierką dzisiaj będzie gra od Zawo. Tutaj nie wiem, czemu mi się pokazują poprzednie maile, ale ja <laughs> może też przeczytam. A tu jest ten najnowszy z dwudziestego trzeciego sierpnia. Więc dobra, lecimy z tym. Cześć, nazywam się Zawo, jestem początkującym game developerem, od zawsze bardzo lubiłem twój content, dlatego podsyłam ci dzisiaj moją najlepszą grę na nadzieję, że pojawia się na następnym odcinku. Witam, nazywam się Dani i piszę z drugiego konta za pomocą Google Tłumacz. To moja gra Duma, bardzo sprawdź będę dzięki, podaj też swój numer karta i trzy magiczne numerki z tyłu, bo nie ma pieniądza, muszę kupować nowy komputer. Baw się dobrze, Dani. Dobra. I tutaj mamy Assassin's Steel Dogs. Dobra. Fajnie, że gra jest na Itchu. Ja wam też powiem, że polecam na Itchu wysyłać, ponieważ tutaj macie taką stronkę, możecie zamieścić jakiś opis i wtedy mi się to wygodniej sprawdza. Ja pobieram gierkę i widzimy się zaraz. A jeszcze, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak to wyglądało ze strony dewelopera, to możecie wejść do Zawo na kanał i obejrzeć ten filmik, albo znaleźć sobie tą grę na Itchu. I już jesteśmy w grze, gra się chwilę ładowało, nawet mimo tego, że mam dosyć dobry sprzęt. Możemy wejść tutaj na kanał Zawo, jest nawet fajny dźwięk, jak najedziemy. To jest naprawdę świetna sprawa, jeżeli są takie dźwięki, najeżdżają na przyciski. Ja dam sterowanie, E interakcja, kontrol przewrotka, shift sprint, R reload, spacja ekwipunek, używanie przedmiotów lewy i prawy. Tak dziwnie, prawy, lewy. I dajemy graj. Tu jest jakaś scenka, to się nie będę odzywał. Okej, jesteśmy już chyba w grze. Możemy biegać. Tutaj nic nie możemy zrobić. Dobra, to mamy darmowe grzybsy. Mój Boże, Gimper to ty. Weź proszę tego niesamowitego badyla jako prezent ode mnie. L P M, żeby uderzyć, P P M, żeby zablokować uderzenie. Powodzenia w tej podróży. Z tej strony Mandzio. No dobra. Podoba mi się ta interakcja na E. Wow, klikam prawy, wtedy jest tak wolniej. I wtedy mogę lewym machać. To jest ciekawe. Dobra, tutaj już nic nie mogę zrobić. Spacją mam ekwipunek. Tutaj mamy walkę z oponentami. Kontrolem jest przewrotka. Zrobię przewrotkę. No dobra, udało mi się ich pokonać. Coś zabrać. To zbiorę. Burritos. Raz pluwa. Yy, scrollem zmieniamy. Tego nie mogę użyć. Okej. Kurczę, miałem tylko jeden pocisk. A szkoda. Widzę, że moja drewniana pałka przydała ci się w walce. Szczęśliwie dla ciebie znalazłem za tym kamieniem coś jeszcze lepszego niż zwykły kij. Weź proszę tę broń palną, P P M, żeby wycelować, L P M, żeby strzelić. Zdobądź dla mnie trochę tych słodkości.
Dobra, tu chyba jest amunicja. Tylko jak jej użyć? Chyba muszę przełączyć na broń. Okej, dobra, udało się. I lecimy dalej. Dobra, teraz to możemy się bawić. Będę strzelał do nich z broni, będzie trochę szybciej. Tutaj widzę, że nawet ragdole są na tych postaciach. Nie wiem, czy to wina moja, czy to tak wygląda, ale miałem wrażenie, że w pewnych momentach były lagi. Oczywiście to nie jest żaden problem. Okej, tutaj mamy kałacha, wezmę go. Tu już chyba nie będę rozmawiał z Mandziem, zostawimy go w spokoju. Też nie chciałbym, żeby gra trwała zbyt długo, mimo wszystko. O kurczę, tutaj mamy bossa. Ja może to zostawię sobie na bossa. Próbuję go strzelać. Trochę zaczynam żałować, że nie zostawiłem sobie pistoletu na niego. Bo boję się, że mnie na bombę zabije. Dobra. Chrupki mogę zjeść? Mogę. Wezmę amunicję. Czy mogę tą samą amunicją... Mogę tą samą amunicją przeładować broń. I teraz lecimy z nim. Fajnie też, że ta amunicja była tak ukryta. Tutaj mamy też chrupki. Tak w rogu. Podoba mi się to bardzo. Widziałem kiedyś filmik z tej gry, ale przyznam się, że nie wiedziałem, że będzie aż tak mi się fajnie w to grało. Dobra, idziemy dalej. Jest amunicja. Tu jest coś, rozmowa z Mandziem. Łysy Gimper. Widziałem tego handlarza słodyczy, pojechał tam. Idź i dokończ. Dobra, lecimy i dokończymy. Oho. Udało się. Wygrałem grę. <laughs> Assassin is dead. Pog. Pog. Mogę ich zastrzelić? To by był dobry easter egg. Nie, ale ogólnie... A, mogę dalej do niego strzelać. No spoko. Dobra, gierka mi się bardzo podobała. Fajnie, że ma koniec. Mimo że fabuła była na pięć minut tak naprawdę. Może dłużej, jak ktoś tam chciał sobie chwilę pochodzić, popatrzeć. Ale ogólnie bardzo mi się podoba ta gierka. I przechodzimy teraz do kolejnej. Okej, i mamy kolejną grę od Adisowskiego. Adisowski. Tam Adisowski gra, tak jak już widziałeś, nazywa się Adisowski The Game. Grę tworzy od dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Gra nie jest jakaś super dobra, ale dla fanów gier tekstowych będzie fajna. Link do strony do pobrania, bo Google blokuje plik zip, a zwykłego folderu Google nie przyjmuje. Okej, więc mamy tutaj link do pobrania. Widzę, że gra waży trzydzieści dwa kilobajty, więc niewiele. I ja ją pobieram. To jest update sprzed dwudziestu trzech godzin, więc to też jest spoko. Okej, mamy Adisowski The Game. Y, możemy wybrać język tekstowo, a ja tam polski, więc zaczynajmy. Ja sobie tutaj dam na full screena, trochę powiększę czcionkę. Jeszcze będę powiększał tą czcionkę może, żeby lepiej było widać na nagraniu, bo może być z tym problem. Enter, dobra, rozpocznij przygodę, ustawienia, ostatnia aktualizacja. Ja dam może ustawienia, kolory tekstu, jak grać, ostatnia aktualizacja.
Ciekawostki. Ja może dam kolor sobie tekstu inny, taki żeby był lepiej widoczny na... Biały chyba będzie najlepiej widoczny. Dobra, i damy rozpocznij przygodę. Podaj imię. Trochę to słabo widać. Na full screenie przynajmniej. Ja tutaj piszę sobie Kacper. Witaj w mojej grze, Kacper, zapraszam cię do gry. Jesteś wojownikiem, poszukujesz towarzyszy albo rywali. Samouczek wyłączony. Jesteś zdany sam na siebie. Powodzenia, Kacper. Widzisz starca na swojej drodze. Co robisz? Rozmawiaj ze starcem, zaatakuj. No dobra, ja zaatakuję. Tym razem nie udało ci się, może następnym razem. Okej, czyli musimy od nowa grać. Dobra, ja daję Kacper. Teraz tutaj przeskipuję. Porozmawiam tym razem ze starcem. Wybrałeś mądrze, chłopcze. Mogę dołączyć do twojej drużyny? Jasne, nowy kompan. Zdobyłeś nowego kompana. Wędrujesz po niebezpiecznym świecie. Dzielenie, dzielnie wraz ze starcem. Razem przedzieracie się przez lasy, góry, rwące rzeki i spadziste wodospady. Przemierzając krainy, napotykacie się na mały park. Rozglądając się po nim, zauważacie ławki, zauważacie, i krzesła. Usiądziecie na nich? Idziecie dalej. Widzę, że to jest taka typowo gra tekstowa. Domyślam się, że jest napisana w C plus plusie. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewny. Ja myślę, że nie będę tutaj przy niej długo siedział, ponieważ myślę, że nie jest to zbyt interesujące dla widza oglądanie, jak ja czytam dialogi. Więc no ogólnie gra dla mnie spoko, ale przejdziemy teraz do kolejnej gry. Dobra, mamy kolejną grę. My Little Bird Upeon. Hej Kacper, widziałem twoje filmy z ty, z chęcią się dowiem, co myślisz o moim projekcie. Aktualnie pracuję nad grą o, zresztą sam sobie zobaczysz. Gra docelowo będzie na Androida, a demo wersji będzie już dostępna na Google Play. Dobra, wejdę sobie na itcha i zobaczymy, co my tutaj mamy. Okej. Ja pobiorę sobie wersję na komputer i zobaczymy, jak gra będzie działać. Ok, gra jest zrobiona w Godocie i mamy tutaj Story Mode, Settings i Exit. Ja wejdę sobie w Settingsy. Dobra. Mm. Gra jest na wsadzie, więc ja może wyłączę te przyciski jednak. Dobra, no to lecimy. Chyba mi się skończyła ta moc, że jestem ptakiem, z tego co widzę. Którym się atakuje? Na Q. Widzę, że są różne animacje, to mi się podoba. Coś tam wyleciało, ale nie udało mi się zebrać. Chyba że mogę tutaj spaść. Mogę. Bardzo fajna grafika. Dobra, ja się może zamienię teraz w tego ptaka. Jak to się robi? Okej, za pomocą Entera to się robi. Więc tak, teraz się odmienię w normalnego gołębia i rozwalimy tego kraba. Dobra, fajnie to wygląda, podoba mi się. Jednak są dźwięki, więc no trochę oszukane było z tym S V X. Dobra.
Rozwalę go szybko. Wylatują z nich mikstury z życiem. Dobra, i tutaj musimy wskoczyć za pomocą tego drugiego gołębia, więc ja polecę. E, tutaj mamy działko. Próbuję je zniszczyć. Dobra, udało się. Aha, to też możemy niszczyć. To jest ciekawe. Polecę tutaj. Bardzo mi się podoba to. Mimo że jest tak mało przeciwników, to jest to dobrze, dobrze zrobione. O kurcze. Dobra. Okej, czyli da się tak, że ja wskoczę i mogę się zamienić wtedy w tego gołębia. Ja zrobię tak, szybko tutaj polecę. Pyk. Udało się. Myślę, że można by trochę podnieść ten poziom trudności i żeby gracz otrzymywał więcej obrażeń. Dobra, tutaj muszę szybko dolecieć. Tutaj mamy miksturkę. I pirata na górze. O kurcze, bardzo dużo obrażeń zadaje ten pirat. I przegrałem. Czy ja muszę zaczynać od nowa w takim razie, czy mogę od razu tego pirata? Ale generalnie gra mi się bardzo podoba. Ale tamci przeciwnicy moim zdaniem byli zbyt łatwi, a pirat zbyt trudny w takim razie. Bo wydaje mi się, że gra taka powinna przygotowywać do tego, że będziemy walczyć z trudnym przeciwnikiem, czyli powinniśmy też walczyć wcześniej z dosyć trudnymi, ale nie za trudnymi przeciwnikami. A oni byli mega łatwi, a boss był trudny, ponieważ mnie zabił na kilka ataków. Więc to by było na tyle z tej gry. I przejdziemy teraz do kolejnej gierki. Fajny świniak. Tworzę grę na konkurs do Gimpera, ale postanowiłem tobie też ją wysłać. Gra nie jest jeszcze skończona, ale zawiera losowe generowanie podziemi, spawnowanie się mobów, bossów, moby i bossowie mają prostą sztuczną inteligencję. Gra na chwilę obecną nie ma żadnego celu. Jednak pomyliłem się i to nie jest na odcinek tylko do testowania, tylko dla ciebie. Znaczy dla mnie to nic nie zmienia, możecie wysyłać mi gry, które wysyłacie do innych osób i ja z tym żadnego problemu nie mam, spoko. Okej, odpalona gierka. Nazywał się plik gra Gimper Freeze. Dobra, mamy tutaj jakichś przeciwników. Zaczynają strzelać e, lodami ekipy z tego co widzę. <laughs> Idę stąd. E, tu mamy kolejnego przeciwnika. Idziemy dalej. Szkoda, że nie ma żadnego życia, bo ja nawet nie wiem, czy ja mogę zginąć tutaj, czy nie. Mm, idziemy dalej, tu nie ma żadnych osób. Czyli gra generalnie polega na tym, że musimy przechodzić z pokoju na pokój, omijać przeciwników, albo ich jakoś pokonać, ale ja nie wiem, jak ich mamy pokonać. Więc wiecie co? Ja chyba na tej grze zakończę ten odcinek. Dziękuję bardzo wam za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć.